Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Święty Marcin, biskup i wyznawca, miał urodzić się w trzysta szesnastym roku na Węgrzech. Już w wieku piętnastu lat także miał się zaciągnąć do wojska. Kiedy jednego razu spotkał żebraka, który prosił go o jałmużnę, rzecz jasna udzielił mu jej, plus jeszcze oddał nawet swój własny płaszcz. Potem miał mieć w śnie wizję, że tym żebrakiem miał być nasz Pan Jezus Chrystus, który powiedział, że to ty mi to uczyniłeś. Z racji tego również było to, można powiedzieć, takie niezapomniane przeżycie wobec Marcina, który już w wieku osiemnastu lat postanowił się nawrócić do Kościoła katolickiego, przyjąć tam chrzest, a potem przez kilka lat prowadzić pustelnicze życie na wschodzie. Dopiero potem pod namową świętego Hilarego założył klasztor, a potem miał również zostać biskupem, który odznaczył się szczególnie właśnie takim z taką werwą w zwalczaniu kultów pogańskich i wszelkiej maści fałszywych innych religii. Również dzisiejsze czytanie, które Kościół Święty nam poleca odnośnie jego osoby, jest to Ewangelia według świętego Łukasza. Jedenasty rozdział tejże Ewangelii opowiada nam właśnie o tym świetle. Mamy światło, które jest zapalone w nas od chwili Chrztu Świętego, a więc w szczególności jest to łaska uświęcająca. Jest to również opromienienie nas dobrymi uczynkami, ponieważ wiemy, że nie ma światła bez oliwy. Tak samo jak tą oliwą, dzięki której my trwamy w łasce, są dobre uczynki niezbędne do zbawienia i widzimy to chociażby na podstawie świętego Marcina. Dlatego nasz Pan Jezus Chrystus miał powiedzieć: nikt nie zapala lampy i nie umieszcza jej w ukryciu ani pod korcem, lecz na świeczniku, aby jej blask widzieli ci, którzy wchodzą. Zarzuca się nam czasami, że my modlimy się publicznie, my modlimy się na ulicach. I bardzo dobrze, bo Pan nasz Jezus Chrystus w tej Ewangelii miał powiedzieć: niech światło wasze świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Biada nam natomiast, jeżeli będziemy to robić po prostu z tą myślą, żeby się ludziom podobać. Jeżeli będziemy pościć, umartwiać się tylko po to, żeby się ludziom pokazać. Do takich właśnie mówi nasz Pan Jezus Chrystus, oni odebrali już swoją zapłatę. Natomiast przede wszystkim ta lampa symbolizuje naszą roztropność, jak to podkreśla chociażby Baldwin z Canterbury, właśnie tą miłość godziwą i świętą, za którą powinniśmy podążać i za którą podążał w końcu święty Marcin. Dlatego właśnie jest on święty, bo nie urodził się, jak wiemy to z początku tego filmu, w jakiejś ultraortodoksyjnej katolickiej rodzinie. Nie, on był poganinem, ale zrozumiał swój błąd, kiedy zaczął pełnić uczynki miłosierdzia. To są te uczynki, od których heretycy protestanccy uciekają przez swoją herezję sola fides. Ta herezja was nie zbawia, będzie dla was kolejnym powodem potępienia na sądzie Bożym, jeżeli się z niej nie nawrócicie. Święty Jakub pisze, nawet diabeł wierzy i drży, a skoro diabeł ma wie- większą wiarę od was i jakoś zbawiony nie jest, to wy nie liczcie, że będziecie mieli jakiś przywilej w tym kierunku. Dlatego zaznaczmy sobie fakt, że uczynki są niezbędne do zbawienia. Podkreślmy sobie ich wartość, że nasz Pan Jezus Chrystus mówi: to czyń, a będziesz żył. Gdzie Pan Jezus powiedział, że a nie tylko uwierz, a będziesz jeszcze zbawiony? Nigdzie tak nie powiedział. To jest Zdanie wymyślone przez heretyków, którzy chcą usprawiedliwić swoje brudne, amoralne i nienormalne życie w herezji. Herezja nikogo nie doprowadziła do zbawienia, ponieważ herezja jest błędem. Jeżeli ktoś został zbawiony mimo tego, że był oczywiście nieświadomym heretykiem, to nie przez tą herezję, nie przez to, że tkwił w jakimś heretyckim zborze, ale tylko dlatego, że został zbawiony wbrew tej herezji przez Kościół Rzymski, który ma klucze do Królestwa Bożego, ponieważ święty Piotr jest depozytariuszem ty-, tychże kluczy z racji tego prymatu, który nasz Pan Jezus Chrystus nadaje w szesnastym rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza. Święty Ambroży również komentując tą Ewangelię miał podkreślić, że tym świecznikiem jest wyniesione również wyniesienie nowego ludu, czyli nowego przymierza nad starym przymierze. Nikt nie zapala lampy i nie umieszcza jej w ukryciu. Właśnie tym ukryciem było to stare przymierze. Tylko umieszcza się tą lampę na świeczniku, a więc to my, reprezentujący lud Nowego Testamentu, Nowego Przymierza, jesteśmy tym świecznikiem, którzy przykładem swojego życia, ponieważ pierwsi chrześcijanie nazywali się świętymi z racji tego, że nie byli jakoś doskonali, idealni moralnie, bo świętość też nie jest od razu tym, ale jest dążeniem do tego. Ci ludzie poprzez swoją miłość, poprzez swoją czystość, poprzez swój przykład życia rzeczywiście byli oddzieleni od innych, ponieważ słowo święty hagios oznacza inny, oddzielony, nieskalany. I do tego ma, właśnie mamy dążyć, ponieważ jeżeli nasze, nasze oko jest chore, to i całe nasze ciało będzie chore, jak mówi nasz Pan Jezus Chrystus. A więc jeżeli ty jesteś ślepy przez twój własny grzech, który rzeczywiście sprawia, że masz zaćmę na oczach, że ty żyjesz w ciemności i nie chcesz się nawrócić do światła, bo jak Pan Jezus mówi w Ewangelii według świętego Jana, przyszło światłość do ludzi, ale ludzie nie chcieli przyjść do światłości, bo złe były ich uczynki i woleli tkwić w ciemności. Nie bójmy się prawdy o sobie samym, nie bójmy się prawdy, jeżeli chcemy być zbawieni. Przede wszystkim, gdzie jest ta prawda? Tam, gdzie jest Chrystus, a Chrystus jest głową Kościoła katolickiego. Dlatego nawet jeżeli zdarzyło ci się zgrzeszyć, zapal w sobie tą lampę, a więc tą skruchę doskonałą za wszystkie twoje grzechy i idź je wyspowiadać do Kościoła. Dzięki temu będziesz miał dodatkową siłę, żeby walczyć, czy to z jakimś twoim neopogaństwem, czyli powrotem do jakichś praktyk typowo świeckich, które mają ciebie od Pana Jezusa odciągnąć, czy to rzeczywiście do walki z tym wrogiem nie dość że wewnętrznym, co zewnętrznym. Tylko pamiętajmy, że my nigdy nie walczymy z żadnym człowiekiem. My walczymy o tych ludzi. Święty Marcin, kiedy walczył z pogaństwem, on nie walczył właśnie z tymi ludźmi, którzy to reprezentują, żeby, no nie wiem, coś złego im uczynić i tak dalej, tylko on walczył o to, żeby oni się nawrócili. Dlatego właśnie największa miłość przejawia się w tym, że ty nie potępiasz żadnego człowieka, ale potępiasz błąd, który go próbuje doprowadzić do potępienia. Dlatego potępiajmy błędy przede wszystkim najpierw w sobie, żeby nasze światło, a więc łaska uświęcająca, którą powinniśmy zadbać przede wszystkim wpierw u siebie, jest ona do zbawienia naszego niezbędna, a także do tego, żebyśmy mogli naj-, najwznioślejsze dzieła Boże czynić na tym świecie. A więc niechaj ona będzie w nas zapalona. Stawiajmy ją na świeczniku, pokazujmy prawo Nowego Testamentu, więc prawo miłości i prawdy, którego zaślepieni przez grzech lewacy, heretycy i inni tego typu ludzie, neopoganie nie mają. Natomiast nieśmy im światło Ewangelii, które jest światłem na oświecenie pogan.
I chwałę ludu Izraela, a my jesteśmy nowym Izraelem. A więc Bóg będzie uwielbiony w swoich świętych, jak to zaznacza święty, święty Paweł w liście do Tesaloniczan, kiedy oni będą mieli serca z ciała, te serca, o których wspomina prorok Ezechiel. Ale przede wszystkim nasz Pan Jezus Chrystus zaznacza, bacz, bacz więc, czy światło, które jest w tobie, nie jest ciemnością, czyli bacz, czy ty nie, nie tkwisz w złudzie. Przede wszystkim niektórym się może wydawać, że oni mają sakramenty, że oni może w jakiejś łasce żyją, a tak naprawdę pycha zżera ich od wewnątrz. Przede wszystkim jest to złuda. Prawdziwa miłość i prawdziwa łaska przejawia się w pokorze, czystości serca i prawości twoich uczynków. A więc jeżeli całe twoje ciało będzie rozświetlone, jeżeli twoje oko wpierw będzie rozświetlone, czyli jeżeli będziesz tkwić w łasce uświęcającej, to wtedy rzeczywiście twoje uczynki będą dokonane dla Chrystusa i dzięki Niemu, ponieważ nic beze mnie uczynić nie możecie. Dlatego w szczególności bądźmy tym światłem. Poprzez nasz przykład, poprzez święte życie świadczmy o prawdziwości religii rzymskokatolickiej, bo ona jako jedyna ma moc i siłę od Pana Boga, żeby doprowadzić innych do świętości i zbawienia. Przez nasz przykład dobrych uczynków, ale i przez sakramenty, przez które działa sam Chrystus.